Dzień trzydziesty ósmy walki z moimi słabościami, gdzie w pół roku zamierzam zmienić swoje całe życie. Ten dzień nie zapowiadał się zbyt dobrze, bo w nocy ciągle się budziłem. Gdy obudziłem się minutę przed budzikiem, poczułem się tym przytłoczony. Cały dzień nie wyglądał zbyt dobrze, ale też spędziłem dużo czasu na dworze, bo była w końcu ładna pogoda. Od samego rana byłem już przekonany, że nie zrobię treningu, bo w niektórych porach dnia czułem straszne osłabienie. Gdy przychodził wieczór, było coraz mniej czasu i było blisko temu, żebym nie zrobił treningu. Ale zebrałem się i zrobiłem trening. I to całkiem porządny. Z tą energią trochę mi się wszystko już pomieszało, bo nie wiem, czy to kwestia psychiczna, czy fizyczna. A może też to, że zbyt często nie wychodzę z domu. A to wszystko z powodu braku jakiegokolwiek zarobku. Obserwuj i bądź ze mną w tym procesie.